Gestem Oculus otwórz panel menu i upewnij się, że jesteś połączony z Wi-Fi. Otwórz bibliotekę aplikacji i wybierz E H S Academy. Po uruchomieniu aplikacji postępuj zgodnie z wyświetlonymi instrukcjami. Pamiętaj, że możesz zmienić język. Zapamiętaj kod. Będzie Ci potrzebny, by zalogować się w serwisie. Zdejmij gogle i kontynuuj proces na komputerze. Otwórz przeglądarkę, wpisz adres skillsif kropka com slash code i zaloguj się. W panelu Sign in by Code wpisz wcześniej wspomniany kod i kliknij przycisk Continue. Gogle, których używasz, możesz wybrać z listy po lewo, o ile były już wcześniej dodane. Jeśli nie, dodaj je do systemu, wpisując odpowiednie dane w pola w sekcji po prawej. Nowo tworzonym goglom możesz nadać nazwę własną, przypisać numer porządkowy, czy przydzielić kolor dla łatwiejszego rozpoznawania urządzenia. Potwierdź dane, klikając w Create Device. Wyświetli się panel z podsumowaniem. Jeśli wszystko się zgadza, potwierdź przyciskiem Authorize. Teraz możesz z powrotem założyć gogle. Kliknij przycisk Dalej i poczekaj, aż zakończy się proces pobierania. Z panelu głównego aplikacji kliknij w Pobierz wszystko. Teraz możesz już rozpocząć przygodę z E H S Academy.